Siema widzowie. Ogólnie na starcie chcę powiedzieć, że mm, zapomniało mi się. Zapomniałem tych skrzynek odebrać, co były. Mam nadzieję, że gdzieś je tutaj będę mieć. Ale odbierzemy sobie tutaj trochę rzeczy. Dzisiaj, bo widzę, że do sklepu wleciałem, bo dzisiaj była aktualizacja jakaś. Yy, no, widzę tutaj. Mam nadzieję, że będę mieć to na wszystko. Chociaż w sumie, <laughs> nie wiem. Ogólnie jak jest tak dużo rzeczy, to mi się nawet tego nie chce za bardzo otwierać i odbierać wszystkiego tego. Po prostu wolałbym chyba, żeby to się samo ot- otworzyło. Mm. Ale może będzie jakiś legendarny. Czekajcie, bo ja tu łańcuszek sobie odkładam. Okej. Dobra. To pierwszy star drop, nie? Mm, rzadki. Dobra. I dzisiaj może nawet wbiję trochę pucharków dużo, bo... Mm, bo dzisiaj moja mama będzie do dziewiętnastej w pracy. W sensie, bo ona jest jakby w szkole pracuje jako nauczycielka. I ona już przyszła, ale ona ma jakąś konfer- konferencję czy coś tego typu. Co nie? Okej. Aha, takie coś, dobra. No to kolejne konto chyba, nie? Jak coś, to ja tu tylko jabłko będę jeść, nie? Mhm. Dobra. O. A właśnie, na tamtym koncie jeszcze przed odcinkiem odebrałem skrzyneczkę i mi po prostu wypadł y, ten Gale taki z kosmosu. Ten taki, nie wiem, jakoś astronomiczny czy jakoś tak. Nie wiem, kosmiczny. Mhm. Dobra. Może w tych dropach co be- coś będzie. Anielskich i demonicznych. Kurde, katra mam trochę. Mhm. Dobra. Mhm. O, Donity. I do Biskin. Okej.
Dobra. O! Coś lepszego. A pięćset mont po prostu. Mhm. Wyjdź. Dobra. I ostatnie konto. Mm. Galowy Mortis. Mm-hmm. Może teraz na odwrót zaczniemy. Sprayek taki ładny. Kurde. Dobra. Mm-hmm. Błagam, żeby coś anielskiego. Proszę. O, nie poszło nam za dobrze. Nie! To wygląda jak ustawione. <laughs> No nie poszło za dobrze. Legendarne. Okej. Okej, dzięki Brawl Stars. Dzięki Brawl Stars. No way. Bananowy Colt. No nie no. Mogło być lepiej, ale i tak się cieszę. Bratku. Aż zagram. Aż zagram. Co to jest? pięć na pięć Rej Samurajów. Nie wiem, bo ja teraz w ogóle Brawl Talków nie oglądam. Ja w ogóle nie wiem, co się dzieje, nie? Okej. Ma fajny atak, takie bananki. Ja dawno na tym koncie nie grałem, nie wiem. Kiedy ostatnio grałem tak, że taką zwykłą grę. Muszę zobaczyć w dzienniku bitew. Okej. Już trzy osoby zostały. W sensie raczej to boty. Co teraz zrobię? Pff, kurde, ulta zmarnowałem.
A bo to jest dobra, to jest woda. A ja myślę, co to jest w ogóle. Dobra, pan. Okej. Okay. Aha, teraz są anielskie? Aha, dobra, ej, fajne. Fajne, fajne. Dobra, sprawdźmy. Dziennik bitew. O kurde. O kurde. dziesięć miesięcy temu. Ale chyba trochę zmienili ten dziennik bitew, bo kiedyś napisało po prostu, nie wiem, na przykład jak były dwa miesiące, to było sześćdziesiąt dni temu chyba. Tak było. O kurde. Bratku. I jeszcze tym bazem astralem. Czte... czternaście miesięcy temu? Mega świnia. O kurde. To grałem z Agent V. czternaście miesięcy temu. Ciekawe, czy to było na odcinku. To chyba było na odcinku. Chociaż nie wiem. Ciekawie. czternaście miesięcy temu. No, bardzo ciekawie. Dobra. Aż sobie jabłko muszę ugryźć. Dobra. W ogóle muszę się wziąć za misję w końcu. O, co to jest? Mega misja. Nie wiedziałem, że takie coś jest. O, dobra, teraz tyle misji, że... Już na spokojnie to wbiję chyba. <laughs> Chociaż nie wiem. Dobra. Bardzo dużo jest z karnetem. Co zrobiłem ja. Jakbym kupił karnet. No. Zobaczmy, ile miałbym, jakbym kupił karnet. pięćset, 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 dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy, sześć tysięcy, siedem tysięcy. Czyli uznajmy, że tak, no nawet uznajmy, że mniej, że siedem tych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Okej, więc jeszcze trochę i będę mógł kupić karnet. Dobra. Dobra. Tylko że pieniędzy nie mam na karnet, ale tam się jakoś się załatwi, nie? Jakoś się załatwi pieniążki na karnet, nie? Się najwyżej pożyczy od kogoś. No. Nie, dobra. Albo zarobić jakoś. Tylko że na przykład w lato można łatwo sprzedawać lemoniadę, nie? A raczej tutaj taka... No jesień. O kurde, się nie skupiam. W taką jesień to raczej lemoniady nie sprzedamy. Albo mało tej lemoniady, ale to i tak... I tak za mało pewnie. Te! Te! Nie atakuj mnie! No! No co za... Nie, no co to jest? No co to jest za postać? No. Ostatni raz. O dobra, tak strefa fajnie wygląda. O ludzie. Niebieska strefa. Bije tak samo? Ło. Chyba nawet trochę mocniej. Chociaż nie wiem, bo to chyba też od ilości Power Cubesów zależy. Power Cube'ów. O. Darmowe Power Cube'y. I wielkie starcie, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Można i tak. O, pan P. Dobra. Dobra, dobra. Aj, prawie. Prawie, no. Bitwy o... Znaczy, brr, bitwy, co ja gadam. Misję o pięć, pięćdziesiąt expa. Dużo ich jest, widzę, ale...
No w sumie w ten sposób ma się wrażenie, że się szybciej zdobywa expa, nie? W sumie. Bo załóżmy, że masz takie trzy misje. Mm, albo nie. Załóżmy, że masz cztery misje, żeby pokonać trzech przeciwników o pięćdziesiąt żet-, y, tych, tak ja dam żetonów. To już dawno tak nie nazywa. O pięćdziesiąt expa. I masz jedną misję, żeby zab-, żeby zabić dwunastu przeciwników za dwieście expa. No to w sumie się bardziej opłaca to pierwsze, nie? Kurde, ta mina jest taka denerwująca. Jak tylko ją odblokuję, to od razu lecę na, na niej na tysiąc, nie? Pucharków. No idź mi stąd! Paszo won! Załamie się. Mityczny. No któż by się spodziewał? O!
O!
Nagrywam odcinek, idź stąd.
Aha, pokaż. Okej. O kurde!
Idź stąd. O kurde.
<laughs> Powiedz chociaż, że dziewczyna guma przyszła tutaj. Żarcie, już nie nagrywam.
No. Możesz stąd wyjść.
Smacznego jabłka.
Dzięki. Ja nie mogę. Tak mnie denerwuje.
Teraz każdy w komentarzu, w komentarzu pisze smacznego jabłka Zielonix.
Mhm.
<laughs> Po co tak pokazać, jak to nie widać przecież tego kamerki?
A skąd wiesz, może pokazałem twarz i widać cię właśnie.
Mhm.
No patrz, a co tu masz?
No i co?
No, zieloną kropkę.
No wiem.
Która oznacza, że kamera jest.
Że nagrywasz.
Nie, że jest kamera włączona.
Że nagrywasz. Albo można na przykład nagrywać to na dyktafon.
Nie no. Mądra jednak jesteś.
No i co? Aha.
Jak na osobę z potencjalnie ujemnym I Q.
Potencjalnie.
Nienawidzę cię.
Okej.
Ja akurat dzisiaj dostałam piątkę z...
A ja dostanę piątkę z kartkówki.
A skąd wiesz, że dostaniesz?
Z fizyki. Bo jestem z tego najlepszy w klasie, a nikt tego nie potrafi oprócz mnie.
Fajnie, a ja myślałam, że ja dostanę pałę.
A ten co? Ten zaraz, temu się zaraz w głowie zakręci.
Ja się w ogóle nie uczyłam. Ja, w ogóle... <laughs> ja nie wiedziałam, że...
Temu bazowi.
Ja w ogóle myślałam, że dostanę pałę, bo się na to nie uczyłam.
Zaraz mu się w głowie zakręci. Perfekt.
No i dostałam pięć.
Perfekt.
S.
Perfekt. Widziałeś tę akcję?
A jaka ocenka tutaj, bęk. Widzisz na moją ocenę.
No, no, no.
pięć, sześć, pięć, pięć, trzydzieści trzy, cztery, siedemdziesiąt siedem.
Możesz już stąd iść. Ocena pięć trzydzieści. Aha, średnia.
No średnia. pięć, cztery, siedemdziesiąt siedem, cztery.
Możesz, możesz się nie chwalić swoimi średnimi? Bo ja...
A jakbym powiedziała, że mam średnią na przykład, a jakbym powiedziała, że
Bo ja dostałem trzy jedynki i się nie chwalę. Znaczy w sumie się chwalę na TikToku. Ale na YouTubie się nie chwalę tym.
gościu coś z...
Ha, widziałeś, jak uciekłem mu?
No.
Dobra, poczekam, aż się trochę pozabijają tu. W ogóle patrz, jak strefa ładnie wygląda.
No fajnie.
A, i zapomniałem tych skrzynek kupić. Kurde, co ja robię? No idź mi stąd!
Ła! On mnie bije! Help me!
No idź, bo kiedy...
Przemoc domowa! Co? Przemoc domowa!
Idź ode mnie. Wydziedziczam się ciebie. Ja nie mogę z nią. Uff. Zaraz będziemy kończyć chyba, widzowie. Bo nie wiem w sumie. Chyba lepiej mi idzie poza odcinkiem. A co jakby takiego live'a na przykład kiedyś nagrać? Bo live na pewno byłby fajny. A teraz zauważyłem, że dosłownie, nie wiem, jeden na dziesięć odcinków muszę nagrywać y, dwa razy, w sensie zaczynać. Nie wiem, nawet nie. Dobra, bo ja już przegrywam.
Dobra, widzowie. Um, nie wiem, albo kolejnym filmikiem będzie karnet, albo kolejnym filmikiem będzie dwadzieścia sześć tysięcy, albo będzie jakieś coś darmowego, jeśli będzie, nie wiem. Możecie sobie jeszcze pooglądać moje pucharki, jak zawsze. W sumie nie zawsze pokazuję, ale jakby ktoś chciał pooglądać, to możecie sobie pooglądać, nie wiem. Jakby ktoś robił coś typu, nie wiem, kiedy wbiłem jaką ilość pucharków. <laughs> Nie wiem. A zresztą i tak jak ktoś nie chce oglądać, to może sobie pominąć, co nie? No więc tak, to by było już na tyle, widzowie, no. Bajo.